Kup kwiatek?
Pogłaszcz królika.
Jakie słodkie!
Chcę je pogłaskać.
Tylko przypomnę, że te urocze stworzonka pochodzą ze schroniska Słoneczna Dolina.
Możecie się zgłosić i je przygarnąć.
Super!
Wiesz co? To może nawet wypalić.
Jestem pewna, że to wypali. Dash nie przebije tego, nawet gdyby...
Miał konia?
Wiesz, no może nawet by tak było, ale...
<laughs> Zgadza się, to kolejny genialny pomysł Dasha. Kochane, to Chansey. Darmowa jazda z każdym zakupem.
Wow!
O rany, no naprawdę
Nigdy nie jeździłem na kucyku, ale
Już nie mogę się doczekać!
nieźle.
super!
Poważnie? Masz konia?
Oczywiście! Nic nie przebije darmowej jazdy na koniu. Nawet wasze rozbrykane szczury.
Ach, to nie szczury, tylko króliki. I nie brykają, są bardzo grzeczne.
Uciekły? A! Gdzie się podziały?
O, tam!
Polujemy na króliki.
Uciekają! Wbiegły na widownię! Przynajmniej trzymają się razem.
Tylko tam za chwilę zacznie się koncert orkiestry.
Gdzie się podziały?
Zacznijmy od szukania ich długich uszu.
Za 2 minuty zaczynamy przedstawienie. Oczekuję pełnego skupienia do tego czasu. Żadnego rozluźnienia i żadnych wędrówek podczas rozgrzewki.
Słyszałaś go? Mamy 2 minuty. O! Super brzmienie.
Hej, powodzenia!
Okej, raz, dwa, trzy, cztery. O, o!
O, mamy już wszystkie, czy o, jednego brakuje?
Widzę go!
Jest dyrygent! Zaraz zobaczę królika, nie wiem, co robić!
Mam pomysł. Nie ma teraz czasu na zmartwienia!